Hello, hello, siemaneczko, z tej strony HabiLive, w dzisiejszym materiale, jak powiedzieliście po tytule, dostaliśmy mega giga prezent od widza i to, moi drodzy, jest prawda, moi drodzy. Czy to jest kosa? Zapewne zobaczycie w tym materiale, usłyszycie nieco więcej o tym, co się oczywiście wydarzyło wczoraj na streamie, bo naprawdę było grubo. A dla was zapraszam do oglądania, zostawcie łapkę do góry, wpadajcie dzisiaj na streama, bo też, moi drodzy, będzie grubo. A my lecimy i wygrajmy tą pierwszą rundę, bo to jest niesłychanie ważne. Mamy dobrze, mamy fragensa ładnie, ładnie. 2 na 4 mamy. Nie jest w sumie tak źle, szczerze mówiąc. Chyba mi się udało zrobić drugiego fraga, ale nie jestem pewien. Chyba jednak nie. Chłopaku! No dobra, widzowie, jednak się nie udało zrobić drugiego fragensa, ale tam kogoś bardzo mocno obiliśmy z tego, co widziałem. No właśnie, 97 gościu dostał. 21 i 120, moi drodzy, został gościu, więc jakby fajnie. O właśnie, ten miał 3 HP. No ja myślałem, kochani, że jednak jego tutaj zabiję, ale jednak się nie udało. Jaka kampa w ogóle. Słuchajcie, moi drodzy, teraz wam pokażę tą kosę, którą, moi drodzy, dostałem. Wy też oczywiście widzieliście, bo, moi drodzy, nowa kosa została oczywiście zakupiona przeze mnie, ale to oczywiście z wielką pomocą, moi drodzy, waszą, czyli widzów, kochani, ponieważ wczoraj na streamie odpaliłem sobie streamka, oczywiście wieczorkiem, bo wieczorkiem, i ta kosa, moi drodzy, została przeze mnie kupiona. Jak uważacie, czy to jest super kombo? Jeśli uważacie tak, zostawcie łapkę do góry i napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Chłopaku złoty, ty tam się daj mi meczem, ty, bo zaraz nam wjadą na bombsite, ty. Kolego złoty. Kurka, woda minus 60. A czy mam 60 HP? Chłopaku, ty też tutaj solo jakieś rankedy. No i pięknie, słuchajcie, no ta kosa po prostu dodaje skilla, no. Kosa dodaje skilla, no nie można powiedzieć, że nie, plus 3000. A mać tego kałacha mi tam niepotrzebny, moi drodzy, my tu mamy o wiele lepszy asortyment, moi drodzy. Nawet ta różowa MK bardzo ładnie pasuje do rękawiczek, a także oczywiście do tego karambita. Słuchajcie, jak się w ogóle wydarzyło? Wczoraj, słuchajcie, miałem wczoraj sobie streama, odpaliłem sobie streama i widzę taki... Mówi tak, widzowie. Znaczy piszę w sumie tak naprawdę, bo tak się zastanawiałem, gdzie tego najda rzucić, jak w ogóle się ustawić. O matko, jedna biało, dobra, ja uciekam. Mówi tak, Habi, co ty tu, stary, robisz, ty? Habi, wystaw Glocka za 1000. I ja wystawiam, chłop kupuje. Ja w szoku, nie? I normalnie później dorzuciłem sobie do pieca i kupiłem sobie karambita. Więc jakby jestem mega podekscytowany, bardzo ładnie ten karambit, moi drodzy, wygląda. Bardzo mi się podoba to kombo. I no cóż no. I chcę będę tym grał, moi drodzy. Dzisiaj na streamie ogólnie będzie przedłużany. W ogóle dzisiaj jakaś chyba forma jest strzelecka, bo naprawdę ładnie mi tutaj większość hedzików siedzi. No nie powiem, że nie. Jeszcze kogoś z kosy byśmy musieli tutaj dziachnąć, żeby dopiąć swego.
Nie mam palaka, dorzucimy nade'a, on tam pewnie siedzi. Łocie panie, no Habi tutaj przekalkulował, widzowie, przekalkulował, no, przekalkulował i wiedział po prostu, gdzie kto siedzi, kochani. A chciałem go z kosy dziachnąć, ale zapewne, moi drodzy, po prostu to wiedział. W ogóle bardzo ładnie ta MK pasuje, naprawdę mi się mega podoba, a ten gościu cały czas we mnie strzela i on tylko chciałby skiny i skiny, moi drodzy. A ja, iż że dawno nie odświeżałem swojego asortymentu, jeśli chodzi oczywiście o ekwipunek, to właśnie dzięki temu, moi kochani, jak widzu, a w sumie tak dał taki bodziec tak naprawdę, on powiedział tak: wystaw coś za 1000, dam ci donata w postaci golda. Ja mówię, spoko. O panie, normalnie siedzi wszystko butalala. Dobra, pięknie. To chyba już nie ma kolejnego ziomka. Bo gdyby był, kochani, to by była inna akcja, inna gadka by była po prostu. Chłopaku, jak ty z tą AWP biegasz na reloadzie, no to tutaj jest gościu. Chłopaku, do spania, 11-1, no kosa dodaje skilla, widzę, no naprawdę, kosa dodaje skilla. A dzisiaj w ogóle na tym streamie, kochani, to ja chcę zrobić przedłużany stream, bo widziałem, że większość youtuberów, znaczy youtuberów, przepraszam bardzo. Szanujmy się, kochani, szanujmy się, będziemy tam na innej platformie. TikTokerów, moi drodzy, streamowych TikTokerów. Zaczyna robić takie streamy przedłużane i jakby im to spoko wychodzi. Ja tam widzę taka dziewczyna, Monika taka, chłopaku, się tam zastałeś? Na pieniądze po komunii czekasz, czy co? Oj, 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 oj. Karamba, no kto by, moi drodzy, się spodziewał, że dostanę bombę. Taka Monika to ona tam już 250 dni, kochani, robi te streamy. Ja se matko jedna myślą, ona robi po 10 godzin te streamy, nie? Więc naprawdę jest Coco Jumbo i do przodu, nie? Naprawdę. Na streamach zapewne, gdyby to tyle trwało, to byśmy nie grali tylko w Standoffa, ale również w Fortnite'a. Od czasu do czasu oczywiście, ale ten kolega to leci z tym normalnie P90 jak wściekły. 3 do 1 i powiem wam szczerze, że jest 3 do 2, bo dostaliśmy teraz baty. No niestety, Hot Kill 77 tutaj jednak nie daje za wygraną. I tak pomyślałem, dobra, weźmiemy sobie tą AWP, bo ostatnio, kochani, też postanowiłem jakby trochę pozmieniać te AWP, albo w sumie nie wiem, czy AWP bierzemy, czy nie. No dobra, weźmiemy AWP, zobaczymy, moi drodzy, jak tam skill siedzi ze snajperki, bo jak dzisiaj, moi drodzy, ładnie wszystko będzie siedzieć, no to co? Fleszyk. Podjedziemy tam sobie. Dobra, dostałem trochę tym palakiem, to nie ma co. Wychylać na chama. O, dwóch nam idzie. To jest moja działka. Moja działka, widzowie. Kurka wodna. Siedzi tu gościu!
No tam graty. Dobra, zostałem sam w sumie. Dobra, no skopa mu walę, widzowie. Dobra, nie udało się. No dobra. Oj kurde, bo zaraz wygra rundę, to ja nie dam mu AWP. Kurde bele, widzowie, trzymajcie kciuki. Bo tu akcja normalnie jak na Bałtyku. Dobra, mamy to, widzowie. Szybkie palce Habiego jednak nie dały po prostu szans temu koledze. W ogóle tak da się fajnie wskoczyć od razu jakby na ten. Tylko w ogóle nie wiem dlaczego cały czas jak tam skaczecie, na przykład ja tak skaczę, to cały czas słychać, jakbym normalnie wodę skakał. Ty, naprawdę, widzowie, naprawdę. No ja w ogóle aż mi coś mi do oka wpadło, to mi się wydaje, że to wy jesteście, kurde bele, ale słodziaki. Wczoraj, widzowie, w ogóle na streamie, w ogóle teraz na streamach to ja będę i streamował, i nagrywał, kochani. Opa! Opa! Dostałem w ogóle bombę. Kto by się tego spodziewał? Chłopak, co ja mu chcę zużyć? Widzowie, jak ja bym tak grał na rankedach, jak oni, to ja byłbym najlepszy na świecie chyba. I to mówię naprawdę. 13-3, jak tutaj... No nie będę mówił, bo zawsze mówię, moi drodzy, jak mówię, to zapeszam. Ale teraz przyszedł czas, moi drodzy, na broń incognito. Tylko tak się zastanawiam, jaka to broń incognito. Tak powiedziałem, ale nie wiem w sumie naprawdę. Dobra, weźmiemy to. I Digla sobie weźmiemy. A nie mam skina do tej broni! Karamba! A ja mam takiego ładnego skina, kurczę, już tam. Ej, widzieliście tego flesza? Normalnie. Flash no i co ja mam z tą bronią zrobić, jak oni tutaj mnie raszują? Leży. Hehe, łatwo. Ej, myślałem, że będzie trudno. Jak już słyszałem, że leci taka husaria na mnie, no to ja mówię tak. Amen. Już mnie nie ma, widzowie. Już mnie, moi drodzy, nie ma. Ale no jest tak na razie gitara. Jest gitara. W ogóle 15-3 robię statystyki. Jestem zadowolony z mojej dyspozycji jak na razie na ten obecny czas. Chłopaku, co tutaj się na mnie lampisz, ty? Znowu fleszyk? A pewnie znowu będzie zaraz fleszyk, ty. Haha, mamy no fraga w końcu. No i plecy. No i wiedziałem, moi drodzy, tak będzie, że ja normalnie zacznę fragować z kosy. Czy już zrobiliśmy challenge? Frag z kosy. Nowej kosy. O kurde bele, ale zawodnik, patrzcie, normalnie esportowy świr. Ale dobra, przegraliśmy rundę. Nie, że jestem jakimś impostorem, jak zawsze, moi drodzy, żeby przegrać rundę, <laughs> ale jakby fajnie byłoby wygrać taki meczyk, szczerze mówiąc, i pokazać naprawdę pazura. Dobra, jak to wygląda tutaj? Trochę nie pasuje, to weźmiemy sobie AWP, moi drodzy. Czarna AWP. Czarna AWP, moi drodzy, też dostałem od widza, jak odbudowaliśmy ekwipunek, pamiętacie zapewne. I to akurat... O kurde bele. Ty, dwie banie będą, patrzcie widzowie, patrzcie. Ja już tutaj zaraz dostanie, patrzcie. No chłopak zaraz straci HP. Całe.
No ta, rzuć jeszcze palaka na biednego Habiego. Matko jednak i skill Habi. A, pięknie. I co? Dobra, no scope, widzowie, no scope. Elo, nie ma mnie. Nie ma mnie. Chłop tam reloada wali pięknie! Kurde bele, usłyszałem, że normalnie wali reloada, chłop, ale te dwa fragi co zrobiłem normalnie z tego, z tej AWP, ty! Słuchajcie, ja to chyba wracam na dobre tory, ty. Habi Sniper is back. Habi Sniper normalnie tutaj leci z tematem, widzowie. No a jednak coś tam zostało z tego dobrego standoffa starego, kurczę, i skilla. Dobra, fleszyk na mida. Zawsze oddaję. Oj, karamba. No i dostałem po pyrach, ty. Jeszcze asystę dostałem, ty. No to nieźle. A w ogóle w wcześniejszym, moi drodzy, odcinku to ja byłem królem asyst, moi drodzy. Król asyst był tylko jeden, kochani. I to byłem ja. Ale teraz trzeba pokazać się z dobrej strony. Nie będę, kochani, odwalał. Mam w ogóle taki plan teraz, żeby na tą rundę zagrać. Pójdziemy sobie tam. Tam sobie pójdziemy, o tam sobie pójdziemy, o tego w ogóle, tam się zacząć nie da nieba, ty. Ale ja myślałem, że się da zaznaczyć. Żartuję, idźcie tam, no idźcie tam, widzowie. Widzowie, znaczy nie widzowie w sumie, nie, co widzowie, co ja gadam. Grajkowie. Chłopaku, się dwa razy zastanów. Oj, matko, jeszcze ja się zastanowiłem, moi drodzy. Tak się zastanowiłem, że chłop mnie wyjaśnił. Zrobiłem fragensa i od razu dostałem bombę. Ej, naprawdę, to nie są jakieś randomowe gracze, randomowi gracze tak naprawdę, tylko pełnoprawni grajkowie Standoffa. No i powiedzcie, że nie chyba. O, chłop się bawi we mnie. Ja nie wiem, moi drodzy, w jakim on musiałby być prime i formie, żeby zrobić 3 fragi w taki sposób, moi drodzy, z kosy. Nie żeby coś, ale oni odkąd wzięli te krowy, to są naprawdę no, niepowstrzymani. To chłopaków się nie da po prostu zgładzić, ty. I mówię to całkiem serio. Dobra, weźmiemy sobie to w ogóle, jak to pasuje. No tak średnio w sumie pasuje tych rękawiczek, w ogóle chyba muszę zmienić ekwipunek. I też na weekendzie pojawi się odcinek, który tak bardzo pragniecie i czekacie, czyli ekwipunek do. I teraz chyba będzie do 3000 golda. I co, nie ma nikogo, nagle poda. Ty. Nagle chłopaki z bombside'u A się rozpłynęli.
Dobra, to nikogo nie ma. Czy tutaj jest jakaś znajoma mi twarzyczka? Chyba mnie nie widział, co? No nie mówcie, że mnie widział. Dobra, chyba mnie nie widział. Dobra, lecimy. Zrobimy tak. O nie! Kurka wodna, widzowie, on biega i strzela z tego normalnie. M60! M60! No przecież kto by to... Słuchajcie, widzowie, to jest naprawdę walka o być albo nie być. No takich zawodników po prostu nie da się... No nie wiem, porobić, widzowie, no porobić się nie da, ty. A nowa kosa to zasługuje na jakąś pierwszą wygraną chyba, tak? Ej, znowu idzie. Ale dostaję. No i widzowie, no dostaję bombę, ty. W ogóle jak oni tego najda tam rzucili tak szybko? Chłopaku, mit jest. Dobra, moi drodzy, impostorem byłem niezłym. Przegraliśmy 20, znaczy 6 do 8 i zapraszam was na kolejną mapę, bo to... No tutaj naprawdę Karambit musi przynajmniej wygrać ten pierwszy mecz. A przynajmniej ładne fragi porobiliśmy. I jakąś misyjkę. I lecimy, moi drodzy, na kolejnej mapie, akurat wylosowała Rasta, więc jakby bardzo mnie to cieszy, bo już nie mogłem normalnie patrzeć na jakiegoś piaskowca normalnie, ty, tego Sanda albo na przykład Duna, to normalnie już nie na moje nerwy, kochani, nie na moje nerwy, ale na moje nerwy może jest Rust. Zobaczymy. Tutaj odpalimy się na midzie. W ogóle lecę z uspem, żeby nie było, choć zawsze lecę z petką. Nie no, chłopaku, chłopaku. Minus 30 tylko dostał. No to nie wierzę, widzowie, w tego standoffa. Słuchajcie, to jest brak wiary w tą grę. Mam nadzieję, że kolejny mecz nie zostanie przegrany, ty, bo jak zostanie przegrany, to będzie lipa. Oho, oho, oho. Piękny prosik, widzowie, to jest chyba, no playmaker, no patrzcie, widzowie, jak on się rusza, nawet graffiti tutaj zarzucił. Yumi jakimś. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym temacikiem, bardzo prostym. Akimbo, no bo moi drodzy, patrząc na to, jak enemy się tutaj prezentuje, 80 ammo powinno starczyć, no. Mi się wydaje, że tak 13 ammo na jednego gościa. Tylko sama głowa musi być. Dajemy fleszyka. I co, tutaj ktoś jest? Zapraszamy do tańca, na razie, proszę państwa. Jest, ale nam idzie gościu. No siema, Byniu, jeszcze mid poszedł jeden, jeszcze jest jeden tero.
Oho, no to nieźle. Chłopaku złoty. Ja strzeliłem kogoś w ogóle na midzie. Tylko nie jestem pewien, czy na pewno na midzie, bo... No jednak na midzie. Tylko że tam sobie poszedł. Na longa tak zwanego. Przez wielu grajków. Moi kochani, no Akimbo. W ogóle naprawdę to Akimbo jest tak, tak dobre. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, jak dobra może być broń pistoletu maszynowego, moi drodzy. Akurat w tej grze, bo patrząc na to, moi drodzy, jak wyglądało to kiedyś, na przykład UMP45. Fantastyczna broń, ale teraz nikt to praktycznie tym nie gra, szczerze mówiąc. No P90, jakieś tam odłamy, grają w to widzowie, no. Odłamy, no odłamy chodzi o to, że mniejszość, tak? Chłopaku, gdzie ty tam w ogóle podążasz, ty? Siema, Byniu. Nie trzeba było wychylać. Fleszyk nie wszedł. Sepalaka damy. Nejda podniesiemy. Rzucimy. I tutaj gościu gra. Chłopaku, ale gdzie tam lecisz, ty? Knucie jeden. Palaka chłopak sobie tutaj dał. Chłopaku, chłopaku, jak tam pocisz nad reakcją, ty ziomo. W sumie skina masz ładnego, ale... Dobra, zagramy, moi drodzy, tym kałachem, bo wygląda ładnie. Dawno takiego nie miałem w ręce, jeśli chodzi oczywiście o tą kolekcję. No i cóż, 8-1. Mamy łącznie ile tam tych fragów? Chyba będzie to, kochani, 20, 30, 30 bądź 31, nie? Jeszcze z tego karambita byśmy tutaj trochę pociukali i byłoby fantastycznie. W ogóle, jak pewnie widzicie, jesteśmy na moim głównym koncie. Nie jakimś pobocznym. W ogóle nie mam pobocznego konta, to jest w ogóle najlepsze. Dlatego czasami gram na kontach widzów, bo oni mają po prostu niższe rangi, a nie mam pobocznego konta z niższą rangą. Zawsze jak miałem konto z niższą rangą, to ta niższa ranga to była ta sama co na mainie, bo nie potrafiłem grać tak, żeby utrzymać tą niską rangę. Dobra, gdzie to jest ten ziomek? Tutaj jesteś, Byniu złoty. Jeszcze dwóch typa zostało. I co? Nie rzuciłem nejda, ty, pozdro. Leżysz, Byniu? I kwicysz? No i elegancko, no i lecimy po defa. Królu złoty. Elegancko. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, mamy to 4-0 będzie i mam nadzieję, że to będzie fajny, szybki mecz, w którym naprawdę pokażemy się z dobrej strony, kochani, no. I bo tutaj już mamy 11-1.
Czekam teraz tylko, żeby się nie powtórzyła historia z tamtego meczu, bo naprawdę byłoby słabo, szczerze mówiąc, byłoby słabo. W ogóle też na streamach, kochani, te live'y teraz będą trwać trochę dłużej, bo, moi drodzy, kupiłem adapter taki jeden, tutaj akurat go mam, nawet wam mogę pokazać. O, kupiłem taki adapter, dzięki któremu, moi drodzy, i mogę streamować, i mogę ładować w jednym czasie, więc to jest mega duży props i jakby mega to jest przydatne, dlatego te streamy dziś teraz będą mogły trwać trochę dłużej. Nie wiem, zamiast 2 godzin, 4 albo 5. I wszystko oczywiście na TikToku, ale też chcę oczywiście robić na YouTubie, żeby was, kochani, nie krzywdzić. Tylko po prostu muszę ogarnąć, jak mam multistreamować, kurczę, z takiej jednej aplikacji, bo jak zawsze streamuję, to się robi poziom, a ja chcę w pionie, bo wtedy jest najwygodniej oczywiście to oglądać i tak dalej i nie tylko. No i to taka sytuacja, kochani. A nawet nie będę dał palaka. 12-1, 5-0 jest ok. Więc, kochani, na pewno będą streamy na YouTubie i na TikToku w jednym czasie, tylko po prostu to będzie taki czas, gdzie... Znaczy teraz jest taki czas, gdzie będę musiał po prostu skumać, jak to zrobić. Jeśli wy macie, moi drodzy, złote rady dla Habiego, który, moi drodzy, już z technologią nie jest jak kiedyś, no to dajcie znać po prostu, bo ja już powoli nie ogarniam tego, co się dzieje, bo też mało używam jakby technologii, tylko tyle co odcinek wrzucę, miniaturę, jakąś tam zobaczę, jak tam na przykład, nie wiem, grafik zrobić czy coś. No i siema, Byniu. I po to, żeś tu wychylał, kolego złoty, jeszcze twoją pakę przyjąłem. Niech się teraz zastanawia, co jest 5, a ja po niego sobie tutaj podejdę. Chłop tam pewnie stoi, widzowie, no bo to... Nie, nie stoi. Jednak się skradał. Ojejku! Nie no, zabij go, ziomek, zabij go. Ja, chłop, no plecy masz ty. Dawaj, zabij go. O nie! Jaki random, nie no, czy... Typical player Standoff 2. Proszę państwa, typical player. Bronze one. Bronze one. <laughs> Bronze one. Czemu go nie chce zabić? Okej, no dobra, słuchajcie, nie mam pytań. Myślałem, że to naprawdę Bronze One, a on go tak naprawdę ścigał i naprawdę to nie wiadomo po co go ścigał, ale pozdrawiamy gracza, no. Myślałem, że to taki prawdziwy Bronze 1, ale jednak wiecie, jak to w życiu jest, kochani, no. Cóż, a Bowen tutaj jakiś jest gościu, są jeszcze inni gościowie, moi drodzy, w ogóle Bratiszka, Melonti, Dawa, Dawa nie Dawa i koledzy na sadzie B. O, i mid przejmują! O nie, on już nam skręca. No, jak zawsze, moi drodzy, jestem lekko spóźniony.
Chłopaku, ja się na ranszucie robię, ty. Normalnie jak większość takich silverów, kurczę, którzy biegają i strzelają. A spróbujemy tak kogoś porobić. W ogóle taki odcinek chcę nagrać, że tylko przez cały mecz będę właśnie biegał i strzelał. Zobaczymy, ilu zabiję i czy w ogóle mi się uda kogoś tutaj. Dobra, nie da się grać przecież, to jest dramat, widzowie, na kółkach. No, tutaj kolega zabity. Dobra, łatwo, moi drodzy, ja nie wiem, jaką kosę dałem, w ogóle nie wiem, jak go tam widziałem w tym smoku. No ale cóż, zabity 7-0. No i właśnie taki przyjemny meczyk na oczywiście raście mamy i wszystko jest elegancko, kochani. No, to tak jak ten, Sonyszyn, moi kochani. No właśnie, no tak samo. <laughs> Tak samo, kurczę, tutaj na tym pięknym raście, na którym wraz z jakimiś randomami lecimy z temacikiem i normalnie enemy się łatwo można pozbyć i wygrać. W ogóle jak tam wasze rangi, moi drodzy, bo jak pewnie wiecie, pewien czas temu zostały rangi zmienione. I się zastanawiam, jakie moi drodzy widzowie mają rangi, ty. Dobra, to widzę, że już tutaj fragów za dużo mi nie zostało. Chłop na B został. Idzie właśnie w tą stronę. Ojejku, jejku, dobra, 21 fragów, moi drodzy, mamy elegancko. Nowa kosa siedzi jak ta lala. Mam nadzieję, że na streamie będzie się fajnie i przyjemnie teraz oglądało, a szczególnie na odcinkach. I no cóż, moi drodzy, czy coś dostaniemy za tak spektakularny wynik 21 do 2? Oj tak, co teraz, moi drodzy, patrzcie co leci, patrzcie co leci. Zobaczymy, co dostaniemy. Mam nadzieję, że coś fajnego. Słuchajcie, no po to się tak się starałem, żeby tutaj coś dostać fajnego, no. Aha, dostałem, moi drodzy, no nie wiem, pominięty chyba. No dobra, dziękuję bardzo, trzymajcie się, ja też się cieszę z tej nowej kosy. I heja!